Jak dobrze jest chwilę odpocząć od tych wszystkich zestawów gamingowych. Dzisiaj czeka nas dosyć ciężka robota i poprosiłem do tego wszystkiego Enigmę. Ogółem nasz kolega potrzebuje dosyć sporej pomocy, dlatego potrzebowałem kogoś, kto mi w tym wszystkim pomoże, a zadanie nie będzie proste. To nasz taki dosyć specyficzny kolega, u którego widzieliście wielokrotnie odcinki. Dlatego zachowując pełen profesjonalizm, musieliśmy też zamontować na siebie profesjonalne stroje.
No chodź, Rio, no zobacz.
Witamy Was w programie Z i E, czyli Ziemniak i Enigma sprzątają.
Dla mnie pasuje.
To jest nasz obszar badań. Chodźcie tutaj bliżej do nas. Otóż możecie poznać, to jest ogólnie stanowisko, gdzie nasz wspaniały Knut Pagousz streamuje na co dzień. To miejsce, które jest mocno wyeksploatowane już. Możecie zauważyć, że między innymi podłokietnik nie przetrwał próby czasu. On był kiedyś podłokietnikiem, dziś jedynie zwisa z góry. Natomiast to człowiek sukcesu, który zasługuje na miejsce, gdzie poczuje się jak król. I my postaramy się mu zapewnić takie miejsce. Niekoniecznie wymieniając wszystkie rzeczy, które mamy, ale przynajmniej mu zrobimy porządek i przeniesiemy to biurko w inne miejsce, gdzie będzie mu się lepiej streamować.
No ale stary, pamiętasz?
Łapkę z maliną.
Kiedyś z tamtego miejsca robiłem miniaturę. Teraz bym to nawet nie doszedł.
No, jest to problematyczne. Pago, od czego zaczynamy?
Od czego zaczynamy? Pokaż lepiej statuetkę, że nie byle komu robicie porządki. To się już kiedyś byłem nikim, a teraz zobacz, co tam jest.
Teraz Pago ostatnio kilka dni temu był na Złotych Antosiach i dostał Złotego Antosia za najgorsze zagranie.
Nie wiem, czy jest się czym chwalić, wiesz?
Może jestem przegrywem, ale jestem najlepszym przegrywem.
Słuchaj, przynajmniej tobie nie ukradli statuetki.
To może on ukradł. <laughs>
Powiem tak, tysiąc złotych wartość jednej.
No tak.
Ale to światło jebało. Eee, no, ale tam na, najebane tych, najebane tych pudeł jest jakiś tam, tam to nie jest tak, że to te pudeł to jest moment, no. Tylko się nazbierało tych pudeł, jakieś sprzęty w tym jest, no ja nie mam tego gdzie trzymać, jest remont.
Sprawa jest taka, że zbudowaliśmy to całe stanowisko no już z półtorej roku temu, jeśli nie dwa lata temu. Udało nam się nabrać całego Twitcha, że Pago się nigdzie nie przeniósł, tylko zbudowaliśmy mu te ścianki i odtworzyliśmy jego naturalne środowisko, w którym się znajdował. Bo to nie jest prawdziwa ściana. Jak ktoś nie śledził tej serii i nie widział, co się dzieje, to ta ściana to tak naprawdę płyta O S B, która imitowała jego ścianę z jego mieszkania. A znajdujemy się w zupełnie innym miejscu. I rzecz jest taka, że będziemy się przenosić piętro wyżej, a tam wyżej nie ma internetu. I to jest pierwsza rzecz, którą musimy zapewnić, żeby to stanowisko mogło robić dla was streamy.
A na, na Wi-Fi byś nie mógł siedzieć?
Podłącz internet.
Jak, jak podłączyć ten? No trzeba iść po kable, puścić rurką.
Gdzie masz te kable?
Na komodzie.
No, no na razie są na dole
W której komodzie?
W sypialni.
Stinks.
No w, w kuchni, salonu kuchni.
Czemu masz tam kable, jak ich potrzebujemy tu?
No bo tam leżą po prostu.
To możesz je przynieść?
No, Jak zaczynamy, no to mogę.
Już zaczęliśmy.
No nie, na razie wstępniak był. Jesteśmy w mojej sypialni. Mamy już dwa kable ethernetowe długości dwudziestu metrów.
Po pierwsze, żeby zabezpieczyć wtyczkę, owijamy ją taśmą. I teraz zaczyna się prawdziwa akcja. Enigma. Widzisz, ile tam jest miejsca?
Mogę się przecisnąć.
To trzymaj kabelek. Ty, my potrzebujemy do tego jakiejś drabiny czy coś.
Mam problem, mam problem, mamy.
Śpię na górze? Nie, jeszcze nie.
Riowi się kable spodobały.
Nie gryź tego, proszę cię. Pakiety zgubisz.
Jakbyś mi dał jakiś mały podest, jakieś krzesło albo coś, to dam
Pomyślimy z nim, pomyślimy.
To czekaj.
radę.
To była niezła misja ogólnie
Ja tam pójdę.
Albo daj mi nóżkę.
przeniesienie tego kabla.
Czekaj, Enigma to będzie bardzo, bardzo niepowo...
Kompromitujące?
Nie, to czekaj, a jak, jak to zrobić?
Te lampki świąteczne tam kurwa cały rok Bartek wisiały, tylko że były włączone teraz cały czas.
Czekaj, ja, ja ci podniosę kabelek. Czekaj, uwaga. Może dajesz radę?
To.
To wkładaj w rurę. No i właśnie w ten sposób to pokazuje, że praca, współpraca popłaca.
A to miał być odpływ od tej no, nowego kibla ogólnie.
Widać tam kabel Pago po drugiej stronie?
Nowy pion miał być zrobiony, ale zrezygnowaliśmy z niego.
Ale to nie w rurę, nie w rurę.
Nie, to Grześ nam mówi, żeby puścić przez rurę.
Ale ta rura jest, ona nie jest podłączona z niczym, ona jest, zobacz, ona się rusza. To nie chodziło o tą rurę do góry?
Nie, mówię, żeby tą rurę i później nad rurami tam i wtedy wejść do góry.
Na Tak ścieki na mnie zaraz <laughs> zejdą na dół gdzieś.
W ogóle to spuszczę wodę na górze zaraz, zobaczycie.
Nie, nie rób tego.
Wykułem drabiną. Kurwa, w kur... ścianę nową wyjąłem.
Ruszasz nim?
Kto tak klnął?
Gdzieś słyszę. Ty, mam! Słuchajcie, to jest przewód, przez który będzie szedł internet. To jest jeden z dwóch przewodów, bo musimy puścić do streaming P C i do gaming P C.
Krzesło koło koło domu? Luzik z tym.
Nie, nic nie słuchałem.
Pago, jesteśmy w twoim kiblu. Czekaj, to teraz potrzebujemy
A!
Nie,
Kurwa! Mi się na Twitterze coś wyświetliło.
nic nie...
Jakiś typ, jakiś na Twitterze mi jakieś latają TikToki, jak chłop jakiś śpiewa. Ja sobie czasami sobie wchodzę na Twitter jak sikam i kurwa te chuj, chujce mnie nagrywają. Zobacz to.
przez który będzie szedł internet. To jest jeden z dwóch przewodów, bo musimy puścić do streaming P C i do gaming P C.
Ale jestem przymulony, że muszę przewijać ten filmik, sorry.
Nie, nic nie słuchałem.
Pago, jesteśmy w twoim kiblu.
No z drewna jest ta chata.
Czekaj, to teraz potrzebujemy kooperacji trójki osób.
Router mam na starym stanowisku i kabel puszczaliśmy z dołu na górę.
Jedna osoba będzie podawać kabel tam, druga osoba będzie ciągnąć kabel w kiblu, a trzecia osoba będzie wciągać kibel do... Nie. Enigma.
Kto ciągnie?
Będziesz mi podawać kabel tutaj, ja je tu koordynuję, żeby przychodziły przez kolanko, a ty ciągniesz na górze.
Bo mi się bączyć chce tej.
Ty, kurwa. Ty, patrz, co on przekminił. On skleił dwa ze sobą, żebyśmy się nie musieli boostować.
Aha.
Ty, stój, stój! Bo wtycz... No nie! <laughs> Piotrek, problem jest!
Wróci ci kablem?
Nie, nie wracaj kablem. Wróć z odświeżaczem powietrza, jak masz.
To zostaw tam Pago samemu.
<laughs> Nie mogę!
No i tak to jakoś idzie ta robota, nie?
To jest właśnie to ciągnięcie druta. Właśnie to jest, dlatego to jest uwłaczające strasznie zadanie, bo musisz przeciągać przez małe szpary i to jest strasznie niewygodne. Ciągniesz?
Nie, ta, ta, no.
Tak, tak.
Dobra, uwaga, teraz drugi przechodzi.
Kurczekaj, bo się zaklinował.
No bo teraz wchodzi wtyczka.
Je... Nie przechodzi, za gruby.
Ej, oni to wpuszczali, jak ja przeklinam na filmie?
Bo teraz mamy tyle, co wciągnęliśmy, to... Co zrobiłeś?
Wodę spuszczam.
Co jest? Pago, bo ja naprawdę nie mam pojęcia, za co się tutaj zabrać.
Oni szok mają.
No nic, no trzeba najpierw odgruzować.
No przecież my to robiliśmy od piętnastej do pierwszej, Cody. Kurwa, było to pytanie niedawno nawet, Miłosz, czy z biegiem czasu, czy żałuję zakupu tego domu, czy kupiłbym drugi raz. Nie, ciężko powiedzieć. Może czy remont bym robił, czy bym się zabierał za ten remont, ale na pewno też ina-, na pewno, na, na pewno inaczej bym się zabrał za remont i tak dalej.
Ale najważniejsze jest wziąć teraz kompa, żebyś mógł streama rozpocząć.
No nie no, ale nie wyniesiemy biurka i tak dalej, jak nie wyniesiemy tego.
To jest tymczasowy internet póki co, nie?
No to gdzie ty chcesz to wynieść?
Jak ty nie masz miejsca w tym człowieku.
No trzeba to wy... wy... Po
Inaczej, no, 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 to jest długa lista ogólnie, temat rzeka, no. Wiem więcej o domu, wiem więcej o technologii, wiem więcej o kolejności i tak dalej. Kolejność prac by była zupełnie inna. Może bym kogoś wziął, żeby też nadzorował. Może ta pierwsza ekipa, bo to były problemy, no. Zapierdolu nie ma na filmie. Oni specjalnie tak montują kody, żebym na lesera wyszedł. Czemu to biurko mam krzywanie pod ścianą? No tak ziemniaki wymyśliły, żebym miał kadr taki inny niż zawsze.
prostu do, nie wiem, do Agi, do pokoju.
To co z tymi ubraniami? One są świeże?
No, tam w miarę, nie?
Enigma, ja cię przepraszam.
Ja tam przyzwyczajony do podobnego poziomu, to wiesz.
Ale to jest naprawdę, to było gorzej niż...
Kurzy się tu trochę.
Cały czas obcieram nos, bo cały czas mam tyle kurz w nosie.
To są w ogóle, powinien mieć dopłatę jakąś do ciężkich warunków, kurwa. Pracy w ciężkich warunkach.
Przejmuj się, oni też mnie tak kompromitowali, jak przyjechali.
No, to do was.
A co ty, gnoju nie widziałeś?
Nie, nie planowałem drewnianego.
Nigdy? Słodko pierdzący się znalazł? To jest jaskinia gracza, a nie wystawa.
Bordel raczej niż...
O kurwa, jak tu się skurzył, ile tu się zbiera. No ale to też dużo jest przez ten remont. Yy, nie planowałem drewnianego domu.
No.
Okazja się nadarzyła jakaś i...
Słuchajcie, przenieśliśmy pierwszą rzecz. A
Oprzeć na, na
Tam jest oczyszczacz, tu.
teraz prosimy Pago, żeby zdemontował uchwyty do monitorów. Jest jedna fajna ciekawostka na temat tego monitora.
Jest tutaj cały czas. Widzisz?
Uważaj na...
Tu.
Nie zastanawiam, co jest, co się stało z tym monitorem. Widać to?
Widać, widać.
Stary, czy aż tyle ci się wody skropliło, czy wtedy jak ci rura przeciekała z sufitu, to to tak wyszło?
No kapało tu, kur... Tam tu zalało wszystkie te, wszystkie listwy zalało. Czekaj, na komputerze ci pokażę, bo to jest dobra...
Wyłącz komputer, musimy przenieść wszystko.
A ci ci genezę zdać.
Ale to już no nie...
Już nie interesuje mnie to. Ja chcę to przenieść, stary, było jasne, żeśmy tutaj przyjechali, a przenieśliśmy uchwyt do kierownicy.
To jest po tym steryda rozmowie na urodzinowym streamie.
Nie, musimy wszystko zaznaczyć, w którym miejscu było, plastrami, żeby miał tak samo.
Pago znakuje, gdzie co ma, natomiast my weźmiemy ze stopklatki z filmu, jak ma ułożone rzeczy i będę po kolei wkładać.
A nie wrzucili tego klipu, jak piwo piłem, jak się poplułem.
Mamy klawiaturę, słuchawki, coś. Szklankę też chcesz na górę? Dlaczego tego potrzebował?
Foto?
Dongiel, zegarek jakiś, jakieś dyski.
Mati, czy ty też masz wrażenie, że jak tego dotykasz, to się wszystko absolutnie lepi? Ty! pięć tysięcy fałdolców. To nie chcę ruszyć. No jest. Masz jeszcze jedną nową podkładkę, bo ta jest taka...
Mam, mam, no.
To to mogę wyrzucić?
Mhm.
No właśnie nie widać, że on jest taki zażygany, Bartek.
Sam nawet się, żeśmy to zrobili.
Hm. No, wyobrażasz sobie, sam to robię?
Człowieku, ty byś to robił z tydzień sam.
No, to akurat prawda. Tydzień, tydzień bez streamów by było.
Pierwsza jest.
No, ale Aga na dole też spała w sumie.
Dobra, jest kolejna rzecz. Masz i zdekontaminuj to proszę.
Za ścianą Aga była na dole, spała w sumie.
Mati, jak ja za każdym razem mówiłem, że jest syf w studio.
Ona przyzwyczajona.
Ja cię przepraszam.
No ja ci mówiłem, że zawsze mówię, że jest syf, to pojedźmy do Pago.
Teraz też będzie za ścianą.
Ja cię przepraszam. Po prostu cię przepraszam.
E, ja też proszę o formalne przeprosiny.
Wy...
Nie się było dużo gorzej.
Ej, ej!
Wycięli, tam jest Geralt, yy, zużyte to jest. Oni, do, oni po chwili zobaczyli, sprawdzali, tam było wyci-, wy, zużyte były te fałdolce.
Burdel miałeś u ciebie.
Nieprawda, nie, miał, nie było aż tak
Może nie aż tak źle, ale to miałeś tak siedemdziesiąt procent tego.
Nie, nie umyłem
sześćdziesiąt.
No
Sixon, bo mam...
Czyścimy?
widzę, widzę.
Bo mam te statywy,
Tu jest czysto.
O, <laughs> widać jak się...
kurwa, tak, że mi ten monitor mi odpada z tych statywów.
Ale popatrzcie, to nie jest źle. To nie jest źle. Chodź tu, chodź tu, Mati, ja ci pokażę. Robimy test, to robimy test prawie białego papierka. I to jest, to jest Pago. To jest jego martwy naskórek, jego włosy, nie tylko z głowy, jak widzę. Ja będę dzisiaj w nocy leżeć na boku i będę płakać.
Chcesz zakręcić skrzynkę? Zapraszam na Hellcase z kodem PAGO. Chcesz kupić lub sprzedać skin? Zapraszam na ShadowPay z kodem PAGO. Nie masz czasu i chcesz szybko sprzedać skin? Zapraszam na SkinPlay z kodem pago trzy. Razem to weźmy.
Żeby mi tylko nic nie spadło. Coś kopnąłem.
Kurwa, odpadła. Delikatnie.
Myślałem, że ten filmik zajmie nam, wiesz, z dwie trzy godziny takiej intensywnej pracy, ale coś nam nie wyszło. Ten filmik to taka współpraca między twórcami. Czasami ktoś potrzebuje trochę pomocy i mam nadzieję, że następnym razem, jak ja będę musiał skosić u siebie ogródek, to Pago z uśmiechem wpadnie i posprząta.
Tam się koty dupcyły pod biurkiem.
A po zimie jest sporo roboty z trawnikiem.
Gawarisz paruski?
Da, saciągu to очень хорошо.
Cie, super.
Każdy poszukuje najlepszego patternu, jeżeli chodzi o case hardened skiny. Natomiast w przypadku tej obudowy możemy zobaczyć, że to jest dust hardened, czyli
Ale wiesz, że komputer, kurwa, ile ma miesięcy? To jest po prostu przez ten remont jest takie skupisko kurzu, mi się wydaje. Przecież kiedy ten komputer był złożony? To było dwa miesiące, trzy miesiące temu. To, to ten pokój był cały pomalowany na biało, ale później ta farba była ściągana. No i wygląda tak teraz. No jak kompy nie czyściłem kilka lat, Mickey, jak ten komputer ma... Z kilka miesięcy temu go składałem z sucharem. Sprzątam G trzy raz na jakiś czas, ale ogólnie powiem wam, przez ten remont, jak nie było remontów i wcześniej mieszkałem tu czy w mieszkaniu, no to no tak było podobnie, ale teraz na swoją obronę mam to, że jak kładę laptopa obok łóżka, nie używam go trzy cztery dni i na nim jest warstwa taka kurzu, kurwa. Z, z remontu pyłu jakiegoś, nie wiem, kurwa. Ogólnie boję się, że tu wszystko będzie do wykurwienia na śmieci albo do wrzucenia do pralki.
pewien pattern, który układa się w zależności od tego, jak dany twórca korzysta z komputera.
Taką bezbarwną?
Tutaj widać intensywną pracę. I tak jak nie chcieliśmy syfu przynosić na górę, tak syf przyszedł z nami. Najgorszy to jest tutaj brak światła.
osiemnaste albo dziewiętnaste było losowane, Cody.
Dobrze, że Mati wziąłeś tą lampkę. Bo to są trzy żarówki, ale jedna działa. Wiesz, jak się pojawiają pierwsze płatki śniegu? Tu są płatki smogu. No skądś to się musiało wziąć? Ja w ogóle zobacz, patrz, co mi się... Muszę sobie strzepać spodnie z kurzu. Co o tym wszystkim, Enigma, sądzisz? Jakiś komentarz na gorąco, póki Pago na górze?
Eee, która jest godzina?
dziewiętnasta zero dwa.
Do jutra się nie wyrobimy.
Nie, Pago, z każdym filmem i z każdym naszym spotkaniem coraz bardziej cię zaczynam nienawidzić chyba.
Ale właśnie jestem już mniej ten, taki bardziej, mniej się przejmuję detalami.
No ty się mniej przejmujesz, ale wiesz, my dbamy o te detale. Oj, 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 <clears throat> ciężkie. Przecież ja go porysuję, to on mnie zabije. Ale nie wiem, czemu miałby mnie zabić, przecież ja mu pomagam.
No właśnie.
A ty no tego sam już nie będę podnosić, bo to jest zbyt szerokie. Moglibyśmy to rozkręcić, ale w sumie lepiej jest to wziąć na raz.
Druga połowa, Cody.
A ty podłączysz ten monitor, czy tak będzie stał?
A ty będziesz tylko pier... pier...
Zaraz.
Pago odwrotnie.
Kurwa, co się stanęło?
To jest dosyć przyjemna klawiatura. Jedyne, co pokazuje nam tutaj jej stan, to mocne zużycie. Plamy z kawy, włosy, brud, który zebrał się na
Dobra, to jest w ogóle klawiatura od Streaming P C, prawie, prawie na niej nie korzystam. No zobacz, jak ona zakurzona jest. To, to jest klawiatura, z której nie korzystam praktycznie.
klawiszu, a potem został wytarty.
Dobra, wspierdalać jeden z drugim. Wyłączam to, nie będę z wami tego oglądał. Wsadzę ci w pizdę, Tomek, tą klawiaturę, kurwa.
Ten też opada, wszystko opada, ty coś.
No bo dokręć sobie go.
Wszystko, kurwa, opada w tym domu.
No i dobra, zrobiliśmy chwilę przerwy w nagraniach, żeby nieco dokończyć.
Nie, G trzysta trzymam do Streaming P C, tą shroudową.
I możecie zobaczyć, jak na ten moment wygląda pokój. Otóż zaczyna się on zapełniać i możecie zobaczyć, że stanowisko Pago w końcu po kolejnym roku naszej nieobecności ponownie jest czyste.
Stołek na jedzenie i picie? Czemu?
Ale najważniejsze jest to, czy ono działa.
Blat od stolarza, nogi z Ikei ci pąk.
To też, Pago, chodź, czyń honory. Odpalamy na trzy. No. Raz, dwa i...
Słychać, jak kliknęło nawet.
Czekaj, wyłączyliście z tyłu? To czekaj, to... Nie, no jest włącz. Czekaj.
No to Pago, my jedziemy, trzymaj się.
Ale jest wyłączony.
E, uspokój się.
Mati, kliknij tego drugiego kompa.
Ci mówię raz.
Uspokój się. Czekaj, bo rzucę będzie Pago.
Dobra.
Włączył, włączył, cofaj kapkę. Ten duży, no.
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 No i było to słabo kliknięcie było słychać, nie zaskoczyło.
Kurde, a co było? Tamten był wyłączony na zasilaczu, a tutaj Pago wklikał się w zły przycisk.
Bo krzesło jest periwikal mocne, me-, mega mocne.
Trzeba tutaj jeszcze coś dołożyć, bo taki wystrój pokoju, który jest totalnie pusty, jest niewystarczający. A zresztą to, co najważniejsze, to możecie usłyszeć, jest masakryczny pogłos. My tego nie podniesiemy.
Jednak nie jest taki lekki. Dobra, chłopaki, na trzy.
Ała, żeś mi zgniótł nogę.
On sam odjebał coś tutaj.
Ała, żeś mi zgniótł nogę.
To ty nie dotknąłem nic.
Wpadłeś do dziury.
To sam sobie zgniotłem.
Stanąłeś na deskę.
No, tak spadłeś.
To jest nieważne.
To Herman Miller jest, a nie wiem, ile ono kosztuje.
To najważniejsze pytanie jest takie, czemu ty k***a masz spodnie? Kiedy ten film się zmienił w...
Ej, ale...
Spodnie były, ale były brudne i nie ma spodni.
Co oni wrzucają do tego filmu? Oni są jacyś jebnięci, tej! Ja pierdolę! Zaraz zajebę strajka na kanał i usunę ten film. No, żeby coś takiego wrzucić na film?
Ale czekaj, były, ale były brudne i
I jest ucięta, oni mi podkręcają. Ja mówię, weź potwerkuj, weź potwerkuj.
nie ma spodni.
Weź potwerkuj i mnie nagrywają.
Ale czekaj, a, a
A, a co z tą płytką? Tą płytkę zostawiamy tam?
Tak było.
O Boże, co oni robią? Ja pierdolę! Ale Enigma ma taką petardę, zobacz to.
Co tu jest? Ja, ja idę stąd.
Okej. Powinien być dźwięk Coffin Dance. Teraz Pokażę wam coś ciekawego. Otóż Pago od dawna ma u siebie to wielkie pudło i pewnie zastanawiacie się, co to jest.
Mi się wydaje, że fotel.
Tak, otóż Logitech wypuściło jakiś czas temu fotel we współpracy z Hermanem Millerem.
Film na YouTube, tak jest.
Z tego co wiem, nie był on dostępny za bardzo w Polsce w sprzedaży, natomiast sam Herman Miller słynie z tego, że robi bardzo fajne krzesła ergonomiczne. To też warto będzie to otworzyć i zresztą możecie zobaczyć. Herman Miller, czy...
I to chyba ma być złożone z tego, co Pago mówił, nie?
To jest amerykańskie, nie?
Jak chcecie sobie kupić taki, taki fotel, to musicie mieć dużo miejsca, żeby go zunboxować.
Po, a,
Tak szczerze, to przyjechałem do Pago tylko po to, żeby zobaczyć w końcu ten fotel w rzeczywistości.
to jest amerykański fotel, Miller.
Stary, w ogóle ten unboxing jaki jest dziwaczny.
Chyba, nie wiem.
Oj, oj, oj.
Kontakt do Logitecha?
Logitech, jeżeli oglądacie ten film, to ja bym posiedział, ale...
Nie, nie mam.
Ja, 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 te, ja też, ja też.
Ale Pago mi nie chce pozwolić, bo mam brudne spodnie. Fajnie jest zrobiony. Widać, że to jest takie zupełnie inna klasa niż fotele gamingowe. Totalnie inaczej.
Kurwa.
Gumowy logotyp L G.
To było ciemne kiedyś. To...
Nie.
Oni mi ujebali, to nasiedli mi na tym.
To już jest zmęczenie. Patrz, i teraz wyciągnąłeś fotel, wchodzisz fotelem z powrotem, rzucisz tam na stertę pudeł. Popatrzcie, a co jest najciekawsze, to to, jak wyglądają same plecki. One są stworzone z takich pojedynczych elementów, które mają trzymać bardzo dobrze nasz kręgosłup. Jak widziałem materiały, zwłaszcza na zagranicznym YouTubie, bo tu już jest mega premium fotel, to popatrzcie, to ma się dostosować do naszej krzywizny pleców. I takie rzeczy nie są dostępne w standardowych fotelach, tylko już no, w takiej na przykład z takiej wyższej klasy.
O kurwa, ciekawe to jest. No mocno się siedzi na tym. No założyłem te spodenki później, Bartek. Ogólnie spodenki ściągałem, bo były ujebane, a musiałem wyjechać autem w garażu, z garażu i nie chciałem ujebać, kurwa, z, z foteli. No, taka jest geneza tego, że byłem w majtkach. No normalnie, jestem bardzo schludnym i czystym dżentelmenem, no. Zresztą, no wiecie, to auto się nie czyści co tydzień, tylko no raz na kilka lat, no to nie chciałem ujebać. siedem koła ten fotel kosztuje.
Spodnie.
Dlaczego ja nagrywam gościa, który się rozbiera?
Aha, znowu.
Taka praca. Ale wiecie jeszcze.
Usiadłem ci na palcu?
Nie, nie, nie. <laughs> Po tylu latach zmiana.
Nie no, ogólnie ja na tym fotelu siedziałem dwa razy już i jak się na nim siedzi, to, to faktycznie jakby się nie siedziało. Są plecy mega odciążone.
Ale palec w jakiś sposób wyczułeś. Wasz palec też chciałbym zobaczyć pod tym filmem. Jak wam się od, pod, o, odcinek podoba, to...
Co to jest za kadr? Nie, nie dam rady tego oglądać.
Zawadziłem kółeczko nóżką.
Ej, wchodzą mi w dupę gacie, ja pierdolę.
To są, są minuty takiego
Jaki ja mam... Jaki ja mam zad, jak siedemdziesięciolatek, jakiś obwisły mam poślady. <laughs> Ja pierdolę, jakie ja mam pupę nieładną.
krzesła.
Jakie?
Może będę się bał
No kurwa, jak gole nogi, no przecież widzisz, że na dłoniaki mi nogawką wystają. <laughs>
cokolwiek ubrudzić, zepsuć.
Jak kurwa mam owłosione nogi normalnie.
Jedna rzecz, która mnie tutaj bardzo zdziwiła i zaciekawiła, zobaczcie. Standardowo w fotelach podłokietniki idą do góry. Tutaj one delikatnie się schodzą, czyli trzeba być wąskim w talii.
Czyli to nie jest dla grubych ludzi.
Ale one się jeszcze możesz rozejść na bok.
Ała! Jak?
Jak na boki?
O!
O!
O! Czyli to jest taki fotel fajny.
Teraz jest dla grubych, czyli dla mnie.
<laughs> Ziemniak jest. Czyli to jest taki fotel fajny.
Jeszcze szerzej. Mógłbyś się nawet tu rozlać cały. Mati, jak pierwsze wrażenia?
Chcę się...
O, dla grubych, dobra. Dzień dobry. No, teraz byłoby cię. A teraz, pa, teraz mogę odtegować, jest G, ale no.
Mateusz musiał ten fotel wynieść.
Tylko szkoda, że nie ma zagłówka. To, to, mnie, to, mnie, to mnie boli w tym fotelu, że nie ma tutaj zagłówka.
Jak ściągaj majty, znaczy w sensie... Chcesz fotel? Ściągaj gacie.
Eee, powiem ci, ciekawe to jest. Nie wiem, jakby się to sprawdziło na dłuższą chwilę, ale masz wrażenie, że twoje plecy są zaopiekowane. On cię tak otacza
Oparcie za niskie, no nie ma zagłówka. Znaczy ogólnie na razie powiem wam tak, nie, nie, nie wyczuwam problemu z zagłówkiem, tak szczerze.
twoich ruchów, jak na przykład fotele gamingowe, które często mają kubełkową konstrukcję.
No nie opieram się w ogóle jak gram, no tak.
Natomiast tutaj rzeczywiście, jak się nawet przekręcisz lekko, oprzesz w bok, to masz wrażenie, jakbyś się cały czas opierał, więc mogłoby to być ciekawe, jakby z takiego fotela pokorzystać chwilę dłużej.
Ja tak się nachylam.
Pokażemy?
No dawaj.
A, to jest ten Vantum, to jest ta nowa seria
Widziałeś?
No, mówiłeś, tak, że mało, nie ma co pokazywać.
tych foteli.
Enigma w ogóle mówił, że to my przywozimy kurz.
Ona ma, ale te inne wszystkie Hermany nie mają.
Nieprawda.
To jest manipulacja, to jest manipulacja.
Kurz?
Ja też miałem porządek, zanim przyjechaliście.
Dostawcą naszego kurzu jest Pago, spółka akcyjna.
Nie no, jak Enigma za nie przyjechał, to nie było.
No.
Myślisz, tam ci podrzucił, tak?
Ale to wiesz co muszę przyznać? Że dzisiaj to jest najcięższy dzień ze wszelkich przenosin.
A dzisiaj się luty kończy?
No, pewnie ostatni prawdopodobnie.
Słyszałeś, że się przeprowadzamy do Gdańska?
No ale dzień się musi skończyć, sipą.
No trzeba będzie szybko to ogarnąć.
Jutro się wyprowadzamy.
No, ale będziecie jeszcze na pewno.
Nie, nie, właśnie już na stałe. Pnij lewą ręką do góry. Dobra, mamy czwartego człowieka na górze.
Uważaj, bo remix walimy, kurwa, wypierdolę tą szafkę.
Jeszcze centymetr.
O, no.
Jesteśmy. Trzymam szafkę na głowie. Ła. Puściłeś mi łeb boli. O. To nie było przyjemne. Jaki ten film jest dzisiaj głupi. Po prostu jest głupi. Albo to ja jestem głupi. Tu, widzisz? Zdarliśmy trochę silikonu. Mam nadzieję, że LEDów nie rozwaliliśmy. O Boże.
I ten L E D kurwa Wi-Fi nie chce złapać.
No, trochę zdarliśmy silikonu, ale wiesz co, to będzie działać, bo to jest tylko otulina
I, i, i nie, nie, no, no może to nie tego wina, ale to, bo teraz więcej L E Dów nie działa, ale przez jeden L E D mi nie działał cały dzień, nie łączył mi się z Wi-Fi i to był ten.
tutaj, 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 ale dobrze, że to były LEDy. LEDy uratowały nam wiele.
No to spoko.
To w sumie ledy są droższe od tej szafki.
Tak, ale z drugiej strony Pago ma w zapasie chyba.
Nie, bo to były nasze.
I tak nie świecił wszystkimi.
Świecił.
Dobra, dawaj, trzeba wsadzić do środka. Dobra, teraz najważniejsze, co trzeba zrobić, to zobaczyć, czy LEDy nam w ogóle działają.
Pogadali.
No i stary. Otulinki trochę nie teges, ale działają. Oj. Jakbyście się zastanawiali, to nie to, że jestem zdenerwowany czy coś. Zaczęliśmy wczoraj, jest dziewięć minut po północy, a to jest materac, który ma stanowić tutaj ustrój akustyczny, bo nie mamy nic innego. No i słyszysz? Już jest inaczej. Weszliśmy tutaj, słyszysz, że jest inny dźwięk?
No.
Jest krótsze, bo to ci pochłania. To jest najprostsze, najtańsze, zwłaszcza jak masz pięć nieużywanych materacy.
Ty, no tego nie widziałem wcześniej. Pago, co ty robisz?
Poglądaj recenzję Nanka. Czy jest G?
Co ty robiłeś na tym łóżku, co?
Nie wiem, to jest materac od Snacksa, tak już był. Sroll z G dwa.
Możecie się zastanawiać, czemu tu jest ciemno. Ja sobie jaj nie robię, ale połowa okolicy właśnie zgasła.
To naprawdę jest znak
A jak zgasła, to zgasły nam wszystkie rzeczy. Do końca
I ogólnie wychodzi na to, że to nie, nie zgasło u sąsiadów światło wszędzie, tylko ludzie spali, bo była pierwsza, a u nas wykurwiło, pojawił się znowu ten problem, że jak do jednego gniazdka miałem całą elektrykę podpiętą, to mi wywala kurwa główny bezpiecznik.
ulicy jest stary ciemno. Jesteśmy na etapie, na którym udało nam się część półki tutaj uzupełnić. Mamy oczywiście nagrodę, z której Pago jest najbardziej dumny, czyli Złotego Antosia. Możecie zobaczyć z bliska, jak taka nagroda wygląda. Kawał metalu, dobrze wykonane, mokry suchar odwalił naprawdę kawał dobrej roboty, jeżeli chodzi o galę. Tutaj ta półka będzie uzupełniana przez kolejne streamy. Tutaj część rzeczy mamy, których się będziemy teraz pozbywać. Natomiast jeżeli chodzi o stanowisko, to widzieliście, teraz już światła nie ma i za dużo nie pokażemy.
Ale
No problem jest taki, że nie ma prądu. Jak nie ma prądu, to już nic więcej nie zrobimy. Więc cóż, mam nadzieję, że wam
Wykorzystali to tylko jako pretekst, żeby spierdalać czym prędzej, nie? Naprawdę, chyba nigdy tak się nie rozstaliśmy. Wybiegali z domu, nie? Wybiegali z domu, nawet się nie pożegnali. A jeszcze ich bejtowałem, że może wpadli, to byśmy garaż posprzątali, tam dużo fajnych itemów może być.
wam się podobało. Słuchajcie, ja mam budzik na siódmą ustawiony, jest pierwsza, a jeszcze musimy dojechać do tego Gdańska, do którego się przeprowadzamy, żeby nigdy więcej nie uczestniczyć wspólnie w kolejnych przeprowadzkach Pago.
A fotel gdzie dajemy? Tutaj?
Już sobie przesuniesz. Czy mamy coś do dodania? Traumatyczne przeżycie?
Patrz, patrz jak, patrz jak ma minę, jaki smutny jest tym.
Mnie też nie zapraszajcie, ja się przeprowadzam do Częstochowy.
Nie, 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 nie kończymy jeszcze, co wy.
Dziękujemy bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka.
Paweł, jeszcze coś byśmy ten...
Mam nadzieję, że wam się podobało.
Ja mam powerbank, możemy zaraz podpiąć zasilanie awaryjne.
Agregat.
A ty właśnie nie miałeś czasem banku energii?
A bank energii się wyładował już wtedy.
Możliwe, że już szliśmy na banku energii teraz cały czas i on się wyczerpał.
możliwe, no.
Póki mamy jeszcze światło nasze, to wyjdźmy chociaż stąd i wyjedźmy, bo latarnie...
Dobrze, że brama jest otwarta.
I że latarnie nie działają.
Ja pierdolę, nie, oni...
Ej, ty, gdyby brama była zamknięta dzieci.
Oni bekę kręcą, żeby już więcej się ze mną nie zobaczyć, Stinks.
Ja pier... Kosy rozładowane za... Na... Kur... Mać.
Szmato!
Nie mogliśmy mieć lepszego wyjścia niż brak prądu, nie?
Trochę nas to uratowało, wiesz?
No ale póki mamy energię, to pomóż mi narzędzia tylko spakuję.
Nie mam komórki!
A nie ma mikroportu?
Ma. Halo.
Tam było ciemno, ja nic nie widziałem. Oni wyszli, mnie zostawili tam.
Cześć.
Ja komórki nie mogłem na biurku znaleźć, było tak ciemno. Zobacz, cześć, powiedzieli, poszli.
Odzyskałem mikroport.
Ja pierdolę.
Siema.
Tak było.
Witajcie kochani, prawa strona, jak się bawicie? Wszyscy rączki w górę, nie podpieramy ścian! Panowie, proszę panie, cała sala śpiewa z nami! Jadą świry, jadą!
This is second bounce sound.
Pago misiu.